Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dream.
A teraz i na pięć minut do Iska i tutaj moim oczom ukazał się przepiękny fotel razem z podnóżkiem. Fotel z podnóżkiem czterysta czterdzieści pięć złotych. Jest to ostatnia sztuka. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie. No do mojego wnętrza może tak nie bardzo pasuje, ale na przykład Julci pewnie wpadłoby w oczko. A tutaj jeszcze jeden podobny, tylko ten już taki bardziej jak baranek, naturalna biel tkanina trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Też jest bardzo ładny, śliczny jest. Co tam czujesz, kotysiu? Tutaj nic nie ma, kotysiu. Nic nie ma. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie w nowym dniu, w nowym vlogusiu. Właśnie wróciliśmy do domciu. Dzisiaj mamy czwartek. Dzieciaki były na angielskim. Mateusz był u fryzjera, a ja byłam na zakupach. Między innymi poszłam do szwaczki, tak jak widzieliście, po guziki. Mam wrażenie, że jakoś tak, o tak, zdecydowanie lepiej. Poszłam między innymi do szwaczki po drewniane guziki do tego płaszcza, który ostatnio widzieliście, który kupiłam w Lumpeksie, ale u nas sklep jest akurat po inwentaryzacji i nie było takiej wielkości guzików. Były tylko jedne z jakimś takim kwiatuszkiem, ale to nawet kolorystycznie do tego płaszcza by nie pasowały, więc muszę albo poszukać w Chełmie pasmanterii, jak teraz będę w weekend, albo w Lublinie.
Tylko ja w Lublinie to już nie wiem, gdzie jaka pasmanteria jest. Wiem, że bardzo fajna pasmanteria była kiedyś w Leclercu na Zana i ona była naprawdę bardzo fajnie za, za tutaj zatowarowana. I to chyba była taka jedna z najlepszych, ja tak wiem. Mm, czy u mnie tutaj na Starej Dzielni jakaś pasmanteria? Pewnie też gdzieś jakaś pasmanteria, ale teraz po tylu latach to już wiecie, nie jestem w stanie zlokalizować. I w Olimpie, i w Olimpie to też te włóczki, bo właśnie włóczki. Pamiętacie te jajka z zeszłego roku? I ja chyba te jajka podsunę tutaj pani na zajęciach, żebyśmy takie jajka zrobiły też na zajęciach. Bo oczywiście będziemy robić pewnie jakieś dekoracje wielkanocne i to jest fajny pomysł. A te włóczki, Julcia, jak te włóczki się nazywały? Te...
Kordonek?
Nie, te włóczki, co żeśmy te jajka robiły w tamtym roku, pamiętasz?
A, te. To nie pamiętam, ale to były takie specjalne.
No ja wiem, że to były takie specjalne włóczki do robienia takich specjalnych <laughs> dekoracji specjalną igłą, ale jak ta włóczka się nazywała? Nie powiem Wam. Najwyżej jak znajdę nazwę, to najwyżej tutaj się Wam jak zwykle wyświetli na ekranie monitora. No i tak, nie dostałam tych guzików i później poszłam do papierniczego, bo w weekend będziemy robić bukiety z cukierków jednoskrętowych albo z, na przykład z Ferrero Rocher. Bo pani kazała kupić albo Ferrero Rocher, albo cukierki jednoskrętowe. Mam tutaj oczywiście, zaraz Wam pokażę te moje zakupy z Biedronki, ale najpierw pokażę Wam pasmanterię. Znalazłam taki pik z napisem dziękujemy, więc coś takiego zakupiłam też do dekoracji. Jeden kolor tylko był, taki może mało widoczny, ale powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda. pięć złotych to kosztowało. Kupiłam bibułę czerwoną i bibułę zieloną, bo z czerwonej jeszcze czarna. Bo chcę zrobić tulipanki, a tulipanki to też nauczyłam się robić na tych, pamiętacie, warsztaty. W tamtym roku jeździłam na warsztaty z Beatą i tam nauczyłam się robić tulipanki i chciałam zrobić tulipanki do tego bukietu, który będziemy robić teraz. I zapomniałam o czarnej bibule, więc jeszcze czarna bibuła. Muszę tutaj sobie teraz na kartce pospisywać, co mam dokupić. Bibuła to nie wiem, ile kosztuje, ale tulipany będą i to będą liście. I jeszcze te patyczki, bo czarnej też nie mamy bibuły, nie?
Nie.
E, taki celafonik do bukietu, do dekoracji. Bardziej chodziło mi o czerwony, więc mam czerwony, z drugiej strony jest pomarańczowy.
Więc to znalazłam jeszcze coś takiego, bo takie jakby siatki to trzeba było całą rolkę kupić. Całej rolki mi nie potrzeba chwilowo, bo takich, wiecie, nie robię żadnych bukietów. I tam to kosztowało trzydzieści złotych, a to to tak naprawdę to nie wiem ile kosztowało, tu jest napisane zero. I z tego też były mm, takie właśnie jakby stelaże do bukietów zrobione, tylko tamte stelaże, które były już gotowe, to były malutkie i nie było odpowiedniego koloru, bo ja chciałam właśnie coś z zielonym kolorem, więc takie coś też sobie kupiłam, może to wykorzystam na tych moich zajęciach. I mm, kupiłam kalendarz. Zawsze miałam kalendarz maryjny, ale w sklepie nie było maryjnego kalendarza, więc w tym roku będzie taki oto kalendarz z napisem Miłego dnia i kawusia, czyli coś dla mnie, dla kawosza. Więc mam kalendarz. Mogę tutaj go wymienić, bo tak myślę, że tutaj będzie wisiał. Bo tak naprawdę to nie mam gdzie teraz tego kalendarza powiesić, bo tam wisi lustro, więc wiecie. I dzisiaj mamy czwartek, dziewiąty dzień stycznia. I jeszcze kupiłam sobie taki kalendarz. Dawno nie miałam takiego zdzieraka. Ten kosztował czternaście złotych, a ten sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dawno nie miałam takiego zdzieraka i tutaj są przepisy. Mamy trzysta, chyba sześćdziesiąt pięć przepisów, karp na złoto, filet kur-, yy, z kurczaka w glazurze, brokuły w sosie czosnkowym, o coś, yy, tak, pasztet rybny. Także naprawdę bardzo ciekawe przepisy. Cebule nadziewane fasolą, ciasto ciemne z dżemem, sałatka z czerwonej papryki, baba orzechowa w sierpniu, zupa rybna w sierpniu, sałatka z pomidorami, schab Macieja, wołowy gulasz, także naprawdę, naprawdę bardzo fajne przepisy. I ten zdzierak pójdzie tutaj. Pójdzie tutaj, będę sobie robić kawę i o poranku będę miała już konkretny dzień. Tylko ja tego nie będę zdzierać, tylko będę przekładać i tutaj wiem, że niektórzy gumką zaczepiają, więc coś takiego sobie wymyśliłam, jak zobaczyłam ten kalendarz. Ma bardzo ładną okładkę, jakaś pieczeń wołowa. Więc z pasmanterii było już to wszystko i teraz Biedrona. Miało nie być dużych zakupów, no ale trochę tego kupiłam i głównie to poszłam po mleko, bo mleko się skończyło. Skończyło się mleko, a dzisiaj było na promce chyba za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć mleko łowickie.
Więc mam całe, cały ten karton. I płyn do płukania mi się skończył też. I był też, można było pomieszać sobie dwa plus jeden gratis, więc wzięłam dwa razy te perfumy do prania, perfumy do tkanin i raz wzięłam ten Eden. Eden do płukania i teraz będę mieszać, bo to jest jako perfumy i to nie zmiękcza, a ten zmiękcza, więc coś takiego. I tutaj wzięłam taki najbardziej chyba, e, najbardziej taki mało zapachowy, jakby to powiedzieć, płyn do płukania. Tak mi się wydaje, że on najdelikatniej pachnie, bo jednak chcę, żeby te długo się utrzymywały. Więc to będę zaraz robić sałatkę z łososiem na kolację i z liśćmi, ale nie było mojej ulubionej roszponki, więc mam takie młode liście, miks sałat. Szpinak, rukola, roszponka, botwinka. Zaraz będzie sałatka. Śmietana, raz, serki wiejskie, bo tutaj też muszą być. Jedna śmietana trzydziestka, tak żeby była w zapasie. Warzywa, marchewkę mam, tak jak wiecie, ale reszty nie mam. E, tutaj Mateusz był razem ze mną i kupił ramen, makaron z żółtym curry. Będzie to próbował zrobić. Cukierki jednoskrętowe i powiem Wam, że drogie te cukierki, bo one były po trzydzieści chyba dwa złote za kilogram i mam tutaj ich dwadzieścia sztuk, tyle co potrzeba do bukietu. To są cukierki w likierze, więc wydaje mi się, że do takiego bukietu będą idealne. No i były w kolorze czerwonym, więc tutaj wszystko będzie się zgrywało razem. I jeszcze były na przecenie za złoty dziewię-, za dziewiętnaście złotych cukierki takie zimowe, świąteczne, więc tutaj też wzięłam, żeby było w domu. Pasty Blend-a-med, jedna plus jedna, jakoś tam taniej była. I jeżeli mogę Wam polecić, to na pewno pole-, na pewno polecam te różowe pasty, bo one faktycznie działają. A czy ta tak samo działa jak tamta? Będę testować i Wam powiem, czy one też nam się sprawdzają. E, sos sojowy, bo mi się skończył, a ostatnio też robiłam z nim danie. I dzisiaj był półlitrowy za sześć złotych, z tym, że to jest plastikowa butelka, ale pół litra to wydaje mi się, że cena jest spoko. A po co to wzię-, wziął? Jeszcze nie przyczepiłam mojego bucika, ale to w bagażniku jeździło, więc wziął. Mateusz nie wiedział, że to już kiedyś było. Eee, kapusta pekińska, bo naszło mnie na surówkę. Albo może zrobię jakieś takie danie z szarpanym kurczakiem.
Nowość, łaciaty z oliwkami. Ja za oliwkami nie bardzo, ale że był taki serek, to kupiłam i mam jeszcze gdzieś łososiowy. Musztarda do sosu, bo będę robić sos do sałatki. E, ser biały, bo to też musi być. Dobra. Tutaj nowość. Proteinowy krem pistacjowy z Go Active. Tego kokosowego nadal nie mogę znaleźć. No nie mogę, a on był przepyszny. Kupiłam teraz taki na spróbowanie o smaku pistacjowym, czternaście procent energii z białka, dwadzieścia gramów eee, białka na sto gram. Bez dodatku cukru. No tamten był genialny, ten nie wiem. I tamtego nadal poszukuję. I tutaj też yy, na tym dziale, standzie azjatyckim znalazłam fasolkę sojową. Więc coś takiego, jeżeli chodzi o ten azjatycki dział. Filet z kurczaka, mam pomysł na niego, więc będę coś z niego działać, ale to już jutro, bo dzisiaj sałatka. Tutaj proszę bardzo, jakaś nowość. Dzieciaki zawsze coś nowego znajdą. A tu jest, widzę, że bardzo pikantne, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trzy razy schab wędzony na wiśniowo. Jeżeli chodzi o wędlinę z Biedry, to to Wam polecam. Darę, bo to ja zauważyłam, że jest jakaś nowość z Darę. I jeszcze są takie ciasta pieczone, ale ja za ciastami pieczonymi nie bardzo, ale takie wafelki z miłą chęcią sobie spróbuję. No i miało być wyzwanie, wyzwania nie ma. Łaciaty z łososiem, to tego Wam nie muszę przedstawiać. Mandarynki i, i buły. I wszystko. Więcej. Także teraz biorę się za zrobienie sałatki. Zjem sobie sałatkę i siądę sobie do, do czego? Do jakiegoś filmu, tak myślę, albo siądę sobie jeszcze na, na kanał, chociaż tam film się przesyła, więc nie wiem chwilowo, bo jakoś teraz bardzo długo znowu przesyłają mi się filmy na inter, na YouTube. Nie wiem, o co chodzi, ale jak tylko weszłam do domu, pierwsze co zrobiłam, to przes- yy, zaczęłam przesyłać film i do tej pory mam jeszcze, że pięćdziesiąt cztery minuty, więc on przesyła się tak od piętnastej czterdzieści, więc no wiecie, trochę długo, a jest już godzina dziewiętnasta. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa. Mam nadzieję, że później te wszystkie rzeczy ta, typu prawa autorskie i tak dalej, i tak dalej, że to szybko przele... I sobie otworzyłam śmietanę, Boże.
O matko, no nic, dobra, trudno. Trzeba będzie ją zużyć jak najszybciej. No, więc to. Ale tak myślę, że jakby się przesłał, to może bym jeszcze siadła na chwilę na, na kanał, tam popatrzeć, co piszecie ciekawego. A jeszcze jeden news, jeszcze jeden. Ewa dzisiaj do mnie napisała, że Primark ma być w Felicity i przeczytałam tą wiadomość, ale jeszcze Ewie nie odpisałam na nią i zastanawiałam się całą drogę do domciu od nas tutaj z miasta, w którym miejscu będzie ten Primark, bo w sumie to ja nie widziałam tutaj takiej wolnej przestrzeni, ale teraz właśnie rozmawiałam z mężem i z Julii i powiedzieli, że przecież media, jak to media co?
Media Markt.
Media Markt będzie przeniesiony bliżej Auchan i chyba na miejscu tego starego media będzie Primark. Ciekawe, kiedy go otworzą. No zobaczymy, zobaczymy, żeby przypadkiem nie było, jeszcze właśnie teraz mówiłam do męża, żeby nie było tak samo jak z, Oszo, z tym, z Action w Krasnym Stawie. Bo do Zamościa jeździłam do Action, a w Krasnym Stawie, głupio się przyznać, jeszcze nie byłam. Jeszcze nie byłam, jeszcze nie zajeżdżałam, ale będę musiała jakoś zajechać po pudełka na dekorację. Dobra, więc tyle, więc to taki news był. Mają, ma być Primark w Lublinie. No czekamy, czekamy. Kiedyś czekaliśmy na IKEA, teraz czekamy na Primarka. Dobra, tyle. Robimy sałatkę, bo jestem trochę głodna i będę coś tutaj jeszcze jakoś się chillować, relaksować. Zaczniemy od zrobienia sosu vinaigrette i tutaj użyję jednej łyżeczki musztardy. Musztarda dowolna, jaką najbardziej lubicie. Dobra, dwie łyżeczki. U mnie delikatesowa przed chwilą kupiłam. Do tego miód albo na przykład syrop z agawy. Syrop z agawy też bardzo lubię. A miód mam w postaci takiej stałej, więc trochę miodu. Sok z połowy cytryny i oliwa z oliwek, oczywiście sól i pieprz. Oliwy też tak ze dwie, no ze dwie łyżki na razie. Dobra, teraz tak sól do smaku, nie za dużo. Słodkie te mandarynki. I biały pieprz również do smaku. O, widzę, że mi się skończył biały pieprz. Słodkie?
Tak.
Na pewno?
Hmm?
A już ta łyżka w sumie nie będzie mi potrzebna. I wszystko ze sobą dokładnie łączę, żeby powstał sosik. Tak myślałam, żeby dodać jeszcze trochę tego yy, sos. A właśnie jeszcze miałam kupić ten sos Sri... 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 Sri, Sriracha?
Sriracha. No tak podejrzewam.
No tak, taki pomarańczowy miałam kupić, ale nie rzucił mi się w oczy, bo tam byłam w tej drugiej Biedronce, a tam są jednak te rzeczy tak mocno porozstawiane. A u nas, jak na przykład jest taki tydzień albo mm, półka z takimi rzeczami włoskimi, chińskimi, no to wszystko to jest na jednej półce, a tam porozstawiane równo wszędzie. Wszystkiego. Mm? Dobra, wystarczy. I teraz, i teraz zabieram się za układanie sałatki. Ja tą sałatę, którą kupuję, mimo tego, że ona nie jest, jest niby płukana, zabieram się teraz za już układanie mojej sałatki. I mimo tego, że ta sałata w opakowaniach jest niby płukana, to ja jednak jeszcze ją płukam pod bieżącą wodą, żeby tam, wiecie, wszystkie te pestycydy i inne dobrodziejstwa chemiczne usunąć. Widzę, że duża część jest rukoli, e, no tak, rukoli, a ja za rukolą to tak nie bardzo. Dużo tej sałatki też nie będę robić. Julcia, czy ty chcesz taką sałatkę, czy nie?
No, zjem trochę.
To zrobić ci też?
No, możesz.
Z łososiem?
Bez łososia tylko.
No to jak bez łososia? Na to yy, plastry łososia możecie sobie tak dowolnie tutaj go poukładać, porozdrabniać. Ja wiem, że to nie jest ten łosoś taki, co byśmy kupili w Norwegii, taki zdrowiutki, ale na bezrybiu i rak ryba. Nie musi być tego tak dużo. Nie jest taki cienki. Ja lubię, jak jest taki cieniutki. Ale no dobra, trudno. Nie jest cienki, to nie jest. Jeszcze kawałek. Na pewno, Julcia, nie chcesz? On tu jakiś ości.
Nie, nie.
Boże, ości. Jezu, jak ja nie lubię ryby z łościami.
Patrz, Milunia. Mama ma łososia.
Milunia, no tobie nie dam. Dobra, starczy, bo tu jakieś ości. Ości, kości, to trzeba by było do pojemniczka przełożyć. I do tego, na to papryczki, te faszerowane serkiem. Tutaj też jest olej, więc można było w sumie i to użyć.
Tak dla dekoracji. To nie wiem, Julcia, ewentualnie z wędliną można zrobić.
Dobra, nie chcę.
Nie chcesz? A to z łososiem nie chcesz?
Nie.
Teraz już pora na chill i relaks. Sałateczka przepyszna, polecam. Troszeczkę te liście może za długie, ale jakoś dam radę. Mm. Bardzo dobra. I ja dodatkowo dałam jeszcze dosłownie resztkę ziaren granatu i rewelacyjnie tutaj się wpasowała w tą pikantno-słodką sałatkę. I włączyliśmy teraz film z polecenia, a jest to film Planeta Samotności o pisarce, która pojechała pisać książkę do Marrakeszu i tam znalazła miłość swojego życia. Także zobaczymy. A później jak tylko film się prześle, bo jeszcze oczywiście się nie przesłał i jeszcze nie weszły żadne prawa autorskie, siadam na chwilę do komputera. Także miłego wieczorku życzę Wam, a ja z moją sałatką zaszywam się w tej, w tym filmie.